To uczucie, gdy twojemu sąsiadowi się pomyliło i zamiast zrzucić bombę na Hiroshimę, zrzuca bomby atomowe na ściany i cały czas wierci od pięciu godzin. Autentycznie szczerze wam powiem, że ten materiał nigdy nie miał się znaleźć u mnie na kanale, nie? Jego miało tutaj nie być, on miał... już miałem po prostu siadać do nagrywki, nie wiem, co by było, gdyby purpurowa Gambia miała cztery atomówki, a zielone Szeszele były w sojuszu z Timurem Wschodnim, nie? <laughs> Coś w tym stylu. Nie wiem, yy, to był taki materiał w sumie jednostrzał, a jeżeli wam się taki film spodoba, taki film z kosza w sumie, bo on był nagrywany na luźno, dajcie znać w komentarzach, z chęcią pobawiłbym się jeszcze w jakichś takich dziwnych grach. A no i przepraszam teraz za to wiercenie, ale no wiecie, zamiast Hiroshimy lepiej zrzucać bomby na betonowe ściany, prawda? E, dziękuję za uwagę, zapraszam do filmu. Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę, link w opisie. Oj, coś czuję, że naprawdę będę tego żałować. Podobno przy tej grze można się fajnie właśnie zrelaksować. Chciałbym to właśnie spróbować sobie. Polecili mi ją widzowie z komentarzy, jak i moi wspierający, więc zobaczmy. Czekaj, tutaj chodzi o to, żeby tym garnkiem się wspinać, tak? Aha, dobra, czyli raczej się nie wespnę. Czekaj, cyk, cyk! Wyżej, wyżej, proszę, dasz radę, Johnny. Proszę cię, dasz radę? Proszę cię, dasz radę wyżej. Kurwa, to jest dopiero pierwsze drzewo, nie mogę tutaj paść, rozumiesz? Bo mnie wyśmieją, gościu. Człowieku, Boże, jakie ja mam drewniane ręce, nie? O, o, proszę cię, nie, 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 no, o, i teraz tu. Przecież ja sobie ramię wybiję, kręcąc tą myszką. Jest, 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 przeszłem. Okej, dobra, teraz będzie łatwo, bo jestem już ekspertem. Kur, wiecie co, ja właśnie mam tą tendencję, nie wiem, czy wy też tak macie, że wystarczy, że zagram w grę w dziesięć minut i jestem praktycznie... Johnny, jestem praktycznie ekspertem, jeżeli chodzi o tą grę już. Praktycznie wszystko zrozumiałem bezproblemowo. Proszę cię, wjedź tam. Jezus, jakim jestem kozakiem. Proszę cię, John! John! Dasz radę, byku. Byku, nie kryj emocji, rozumiesz? Dobra. Byku, połóż tu garnek. Połóż garnek, byku. Okej. Byku, słuchaj, to tro, tro, o, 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 byku. Bez takich. Byku, proszę cię. Byku, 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 byku. Ale żeś to rozegrał, naprawdę? To wydaje mi się, że świetnie się pobawię przy tej grze. Takie jakieś mam... Kurwa mać. Jezus, przecież trzeba być masochistą dosłownie, żeby lubić takie gry, nie? Zachciało mi się radzić. No dawaj, byczku. Kurwa. A jeszcze tam widziałem, że wspierający mi polecali dużo fajnych gier, takich na przykład jak Shower ze starym. No to coś czuję, że to będzie idealna gra na mój kanał, która kompletnie zdeklasuje Hearts of Iron. Boże, jakie zwie... Naprawdę. Kur... Dlaczego się wybijasz jak debil w powietrze? Jezus, ja ci nie kazałem, słyszysz? Wejdź tu. Ja pierdolę. <laughs> O, byku, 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 byku. Aha, czyli jak tak kręcę, to... Dobra, czyli jak jeżdżę po objętości całego biurka, to mam szansę, tak? Tylko czy trzeba bardziej tak. O! Kurwa, no nie przejdę tego poziomu. O! Cicho.
Kurwa mać. Jest! Jest, kurwa! Jest! Dobra, cicho. Boże, jak to spierdolę, to ja się załamę psychicznie. Ja pier... Nie, proszę cię. Ja pierdolę! Nie! Nie! Proszę cię, nie. O, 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 o! Ja... Jakim jestem kotem w tą grę! O kur... Proszę cię, nie, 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 błagam. Dobra, czekaj. Hop. Okej. Okej? Jak było blisko. Nie, proszę, nie spadaj tam, bo ja dostanę nerwicy. Jest! Boże! Nie! Błagam! Nie, proszę, kurw, nie! Nie! O, cicho. Kur... Okej. Okej. Ja... Boże, nie. Boże. A? Nie, proszę cię. Kurwa, proszę cię, nie. No! Kurwa! Przepraszam, widzowie, już jestem. To znowu ja. To znowu ja, Łukasz, ten, którego kochacie. Family friendly guy. It's me, hello man. I hope you fine today. You know. Ja pierdolę. On tym młotem po prostu jakby, nie wiem, to jest cios feng shui, nie? Proszę cię, wejdź tam, John. Słyszysz? Patrz, no. <laughs> Powiem tak, ostatni raz pytam się wspierających, co chcieliby zobaczyć na kanale. <laughs> Naprawdę. Autentycznie to jest, będzie pierwszy i ostatni raz chyba. Dobra, puść to i słuchaj, teraz tak. Siema, siema, Łukasz, tej, siema, grasz w City Skylines może, dasz się zaprosić na kawę? Siema, siema. Siema, Zamidza, dasz się zaprosić na kawę? Dobra, czekaj. Nie, proszę, jak spadniesz, to lina. Słyszysz? Dobra, wejdź tu, słyszysz, byku? Okej. Nie, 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 nie. Nine. Ta gra jest chora. Dobra, cicho, słuchaj, cicho. O! Słuchaj, hop. Nie! Boże, jakbym spadł, to by... Nie, proszę, kurw. Nie, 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 do góry, idziemy na pełnej bombie. To już... Słuchaj, John, przesuń ten trochę młot. I teraz tak. Jezus, jak ja mam ręce z drewna, nie? Nie, proszę. Okej. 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 Jest. Boże. Brawo. Naprawdę, Łukasz, you are the best, man. You're the best. Napisz teraz w komentarzu, że jestem wspaniały gość. Zobacz, gdzie ja doszedłem w tej grze. Gram w nią pierwszy raz, <laughs> autentycznie. Nie, proszę cię. O kur... ale jestem kozakiem. Podskocz. Dobra, wiesz co? Słuchaj. Wejdź na to. Gościu, gościu, słyszysz? Okej.
<laughs> Boże, jak to wygląda. Op! Ku... Nie, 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 nie. Błagam, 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 nie, no! <laughs> Dobra, wracam. Started from the bottom, now we here. Zaczęliśmy na ziemi, teraz my tu. To ty cios wyprowadzałeś tym młotem. <laughs> Nie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale... <laughs> Nie wiem, czy wy to widzicie, ale <laughs> autentycznie, jak on obraca ten młot, to to wygląda, jak on by wyprowadzał cios. Dobra, chyba znak, że trzeba nagrać Mordhau chyba. Dobra, czekaj. Dobra. Ho! Hu! Ho! Ha! Ho! No nie powiem, żeby to jakoś <laughs> fajnie, fajnie wyglądało. Hop. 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 <laughs> Ale, ale, Kałach, wiesz. Wiesz. Tutaj dywizji nie usuniesz jak na Seszelach, nie? O, o! Nie, to jest... Kretynizmów nie było końca po prostu. Ha! Tu, tutaj nie ma A I, to cię nikt nie wykeruje, nie? Quentin. <laughs> Nie, proszę was, ja ostatnio widziałem w komentarzach e, Quebona. Proszę, e, skończmy na Quentinie, dobra? Jednak skończmy na Quentinie. Gościu, można tu jakieś save'y robić? Kałach pokazał menu, dzięki za I P. To trzeba zrobić dobrze, bo jak już stąd spadnę, to ja tu nie wejdę przez najbliższe dwadzieścia minut. Nie, nie, kurczę blade. Hop, hop, hop. Jakim jestem kotem? Jakim jestem kozakiem, Boże. Dobra, czekaj, my się wybijemy tym młotem, okej? Wybijemy się na młocie. Nie wiecie, jak się wybić na YouTube? Wybijcie się po prostu na młocie, nie? O, dawaj. Kurwa mać. O, Boże. O! Proszę, nie. Jak spadniesz, to kończę. Kurwa, bo ja w depresję wpadnę przez tą grę dosłownie. Nie. Op. Okej. A ja nie chcę tam. Ja chcę się tu wybijać. Nie, pro... Nie, ja pierdziel. Nie, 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 proszę. Kurwa mać. Jak tak można? Nie. Dobra, wracam na... O! No dawaj. O! O! Kur... O! Ja! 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 Nie, proszę! Kurwa, to jest jakiś żart? Ho! Ha! He! Ho! Ja! Proszę, kurwa, nie, nie! Ho! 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 No dawaj, proszę. No dawaj. Tak, jakby ktoś się... <laughs> E, tak, dokładnie, jakby ktoś się pytał, to będę podkładał dźwięki do Cyberpunka, walki jak coś, takie. <laughs> Bo ja do Obliviona podkładałem i Morrowinda i Skyrim. Jakby ktoś nie wiedział, to jest wszystko moje. Ja pier... Najgorzej wydane trzydzieści złotych chyba w moim życiu, nie? Ej? Nie, proszę, kurka wodna, gościu. <laughs> Nie wiem, jak w to można grać dla przyjemności. Trzeba być naprawdę wyjątkowym człowiekiem. Nie, proszę, nie, nine. Niszcz, nine! Boże, wszystko robię dobrze. Jest, proszę. Pro, powiedz mi, że tam wejdziesz. Hop. Ja, nie, kurwa, to jest żart jakiś. Naprawdę. Mówili mi, że ta gierka jest spoko.
Mówili mi, że można normalnie spędzić czas w tej... O! Grze. Proszę. John, nie bądź taki. Ach. Boże, wspierający moją depresję chyba. Boże, dasz radę? Czekaj. Obrót! Hip! Ale... Nie, proszę. Boże, aż mi się ręka spociła od robienia kółek. Pro... <laughs> Dobra, olać to, nawet tego nie wrzucam. Dziękuję moim wszystkim wspierającym, jak i patronom. Kuber, Asek trzy trzy pięć, Kamil Janiak, Smyrtek, Renegade, Snowfox.